Okej, i po raz kolejny pewnie przerwało mi to w środku wypowiedzi. Ech, straszne. No ale cóż. Jakie życie. Kolejny członek zespołu R, który jest niesamowity, bo wysyła Machopa, który ma kopa, <laughs> hehe. Ale my mamy naszą nową, wspaniałą moc elektryczną, która niszczy. Drowzee. To jest też ciekawy Pokemon. Wygląda jak mrówkojad. Dziwny mrówkojad, który się dziwnie na mnie patrzy. Jakby chciał zjeść moją duszę. I co on ciekawego potrafi? On potrafi wyłączać umiejętności. I to jest naprawdę groźne. Zwłaszcza jeżeli spamujemy jedną umiejętnością. Oczywiście nie mogę go trafić zwykłym uderzeniem. Tutaj konfuzja. To jest też ruch psychiczny. Ten Pokemon posługuje się głównie ruchami psychicznymi. A więc wygraliśmy. Okej. On się poddaje. A my ciśniemy cały czas do przodu. Okej. Wracamy oddać temu oto panu ten skradziony TM. Ale on go już nie chce, więc mamy kolejny TM dla siebie. Prawie za darmo. Okej, tutaj mamy roślinkę, drzewko, którego nie zetniemy, więc ciśniemy na dół do przodu. W sumie w dół, na dół do przodu, w dół. Okej, nieważne. Pędzimy drogą. Oczywiście obkrążymy to w kółko, bo zainteresowałem się, co jest w tym domku, no ale oczywiście już wam mogę z góry powiedzieć, że w tym domku nie ma nic ciekawego. Znaczy, jak kogoś interesuje przechowanie Pokemonów, to tak. Jest w nim osoba, która może nam przechować Pokemona na pewien czas, ale pobiera za to pieniążki. A my dużo pieniążków nie mamy. Oczywiście ja byłem głupi, to wszystko poklikałem i tak. Więc on wziął mi jednego Pokemona, ja później po niego od razu wróciłem. I zabrał mi za to pieniążki. Ale macie przestrogę dla was, żeby nie korzystać z usług tego pana. Mimo że ma wąsy, nie można mu zaufać. On chce nas zrobić na gruby hajs. Weźmie ode mnie, z tego co pamiętam, chyba 100 dolarów albo 50.
Oczywiście płacimy mu 100 poke dolarów. To jest pół potiona. Niedobrze. Niedobrze. Źle się dzieje w państwie duńskim. Ale idziemy tutaj do tego przejścia. Oczywiście nie możemy przejść, ponieważ jest ta droga zamknięta. Specjalnie nie widzę dlaczego, bo od razu tam było wyjście, żadnego zawalonego czegoś nie widziałem. Dlatego musimy przejść tędy. Nie, niestety nie mam Nidorana. Więc się z tobą nie wymienię, nawet gdybym miał, to pewnie też bym się nie wymienił. Bo nie lubię dziewczynek z różowymi włosami. Tak. Ale już przechodzimy szybko przez ten tunel. Oczywiście zawsze mam problem tutaj z wyjściem, bo klikam cały czas inny klawisz. Jesteśmy już po drugiej stronie, możecie zobaczyć, jak trafię. Tutaj jest ten sam budynek, z którym byliśmy przed chwilą. Tutaj mamy drogę kolejnego Poketrenera, którego możemy pokonać dla pieniążków i expa. Ha, ha. On wysyła robaka. No chyba wyślę dwa robaki, z tego co pamiętam. Będzie to Weedle na poziomie 16 i Caterpie na levelu 16. Te walki nie będą zbytnio wymagające. I sobie nasz Defeat z tym świetnie poradzi. No ma jeszcze coś trzeciego. Nawet nie pamiętam, co to było. Możliwe, że jakiś kolejny Caterpie albo Weedle. Nie spodziewałbym się naprawdę czegoś bardziej ambitnego. A był Weedle. Nie, no oczywiście, że nie zmieniam Pokemona. Mi pasi ekspienie Pikachu, choć w sumie już do końca nie mam potrzeby, bo teraz przez następny okres gry będą raczej Pokemony kamienne. Strasznie nie lubię Pokemonów kamiennych, więc właśnie głównie z tego powodu, że jak pierwszy raz w tą grę grałem, nie miałem żadnego Pokemona trawiastego ani wodnego, więc Pokemony kamienne sprawiały duży problem i były naprawdę ciężkie do pokonania. Nie to co teraz mój Butterfree poradzi sobie z nimi doskonale. Dzięki ruchowi konfuzji będzie miażdżył kamienie jeden po drugim. Tak samo jakbym miał jakiegoś wodnego Pokemona, to też by był bardzo dobry wybór do walki z Pokemonami kamiennymi.
No i tu Rattata. Już tak stali obok siebie, myślałem, że to będzie podwójna walka, ale jednak nie, z każdym z nich będę walczyć pojedynczo. No, twórcy Pokemonów jeszcze w tym momencie pewnie nie opracowali tej wspaniałej technologii podwójnych walk. No ale co ich winić. W końcu prawdopodobnie uczyli się, jak robili tą grę i to jest nawet dobre. To jest taki, widać progres po prostu. Że piszesz grę, piszesz grę, nagle zauważysz, że możesz robić coś innego i wdrażasz to w tą grę. I uczysz się więcej i w ogóle wow. Mam kolegę, który interesuje się programowaniem, nie wiem, próbował pisać symulator grillowania, nie wiem, na czym plany stanęły. Ale tam skrobię sobie w Javie. Te programiki też będę musiał się tego w końcu nauczyć. Matwis do czegoś zobowiązuje, będę miał to na lekcjach informatyki. Będę siedział i programował, może napiszę kolejną część Pokemonów. <laughs> Albo kto wie. No tutaj też mamy nasze odbicie. Wspaniała grafika, którą można się zachwycić. Tak. A co jest ciekawe, no ta gra jest dość stara. Ona w ogóle była na taką konsolkę małą. Na Game Boya. Wyleciała mi ta nazwa przez chwilę z głowy. I jakby nie patrzeć, od jej premiery pewnie minęło jakieś 20 lat, a ja w to gram teraz. To jest, kurczę, niesamowite. To jest jakiś klimat, to może też być jakiś sentyment swego rodzaju, ale miło się gra w takie gry. W sumie sentyment. Do czego mogę mieć sentyment, skoro wcześniej nie grałem w tą grę? Ale oglądam Pokemony, no. To jest jakaś taka zajawka z dzieciństwa, się zbierało z chipsów, fazosy. Głównie się kupowało chipsy, żeby mieć ten kapselek, ten kawałek metalu z namalowanymi Pokemonami. I w gruncie rzeczy nie jadłem tych chipsów, bo jakoś specjalnie... Znaczy lubiłem, tak? To prawda, no każdy dzieciak to lubił. Ale jak już się zjadło na przykład 2 czy 3 paczki, to później się tym żygało i się nie chciało tego jeść. Się kupowało tylko po to, żeby mieć ten kapselek, wymieniać się czy grać z innymi. O, tutaj widzę, że jakiś pan wystawił Butterfree na 20 levelu.
O, już użyję mocy ognistej od Charmeleona. Używa paraliżującego proszku i banan został sparaliżowany w tym momencie. No i Super Sonic, ten ruch, o którym mówiłem wcześniej, że się go nie będę uczył, on sprawia tylko, że jesteśmy skonfudowani, nie zadaje obrażeń i jest to kiepski ruch, bo nie zadaje obrażeń. Pamiętajcie, 0 defa damage się liczy. Ja lecę taką taktyką. Skontroluję czas, żeby znowu mi się chamsko nie przerwało, nie przerwali mojego słowotoku. I 240 pieniążków. I jakiś potion tak poleci, czy tak, będziemy leczyć raczej z paraliżu. Wyleczymy banana. Tak jak mówiłem, na defeat raczej te efekty zbytnio nie działają. To znaczy działają, tak, niby pisze, że jest sparaliżowany, że nie może się ruszyć, ale mimo to swój atak wykonuje. Więc to głównie miałem na myśli, że one są słabe na Pikachu, te wszystkie efekty. A co tutaj nam wyśle? PJ. Jakoś specjalnie nie przepadam za PJ-em. Jest to taki bardziej defensywny Pokemon latający. A Pokemony latające, no, za przeproszeniem, Boże, za przeproszeniem. Poloniści by mnie zjedli w tym momencie. Pokemony latające mają być szybkie, mają być agresywne. One nie mają się bronić, one mają wpaść, zjeść robaczka i uciec, tak? Ja nie będę, kurczę, się bronił ptakiem. No chyba, że w pewnym stopniu jakaś ucieczka, nie wiem. W sumie sympatycznie byłoby mieć ptaka, na którym można polecieć podczas apokalipsy zombie. To mogłoby uratować nam wiele razy skórę. No ale tutaj nie ma zombie, tylko są Pokemony i zespół R, który jest bandą kretynów. I w sumie z tą bandą kretynów wolę walczyć, niż przed nimi uciekać. W sumie zombie też są głupie. Dobra, nieważne. No nie, ważne. Jak już mówiłem, mowa o Pokemonach, nie mogę się doczekać na kolejny sezon The Walking Dead. Bo po prostu zlajkowałem na Facebooku ostatnio ich fanpage i wstawiałem tam co jakiś czas zdjęcia z planów. I się wtedy tak denerwuję, bo coraz bardziej nie mogę się doczekać i wiem, że będę się tym jarał. Ech, no, seriale.
Też słyszałem wiele pochlebnych recenzji na temat Gry o Tron i będę musiał w końcu zacząć to oglądać. Choć pewnie książka jest lepsza. No ale znając mnie, nie wezmę książki, tylko będę oglądał serial. Jestem leniwy. A tutaj mamy Spearowa, więc jak mówiłem, Spearow jest dużo lepszy od PJ'a. Spearow czy Doduo, czy Kaczka. Będę na to mówił kaczka. Farfetch, którego w końcu mimo wszystko, Boże, co ja bredzę. Którego zdobędziemy, tak, bo wymienimy się za naszego Spearowa i dostaniemy Farfetcha na levelu 16, tak jak nasz Spearow. W sumie będę musiał go trochę podekspić, żeby sprawdzić, co on tam tak naprawdę potrafi, bo tylko kolega mi go polecał. Nawet nie sprawdzałem jakoś jego statystyk w internecie. Nie drążyłem tutaj na jego temat. Okej, tutaj mamy Raticate'a, wyższą formę od Rattaty, która no, dość śmiesznie wygląda. Ale ma jeden taki fajny ruch, Scary Face, który ma fajną animację. To śmierdzi! Oczywiście, porażki śmierdzą. Okej, i mamy kolejne miasto. Oczywiście Pokecentrum zaliczamy jako pierwsze. No tutaj jakaś pani w różowych, fioletowych włosach. Daltonista. No okej. Leczymy nasze Pokemony do pełnego zdrowia. Tak jak niektórzy bogaci ludzie tankują do pełna, to my leczymy do pełna. Wychodzimy i teraz będę się kręcił tutaj po tych domostwach, bo w tym oto mieście właśnie możemy wymienić Spearowa na Farfetcha. Po co wchodzę tutaj? Aha, do komputera, okej. Więc przy okazji może zobaczymy, czy złapałem w końcu tą Abrę, czy nie. Zostawiamy PJ'a. Jak będzie nam potrzebny slot, tak mi się wydaje. Tak, zostawiłem mimo wszystko Spearowa na początku, bo myślałem, że mam jeszcze innego Spearowa. Nie, nie złapałem. Jak widzicie, nie złapałem, więc będę musiał się kiedyś wrócić i to nadrobić. Ta Abra ucieka teleportacją, tak?
Mamy Parasa. Ale niestety właśnie jak szukałem, nie mam więcej Spearowów, więc będę musiał wymienić tego na levelu 16. O, komar lata, próbuje napić się mej krwi. Trudno. Tutaj jeszcze sprawdzałem komputery innych, aby być pewnym, że nie mam, ale tylko w komputerze Billa możemy zostawiać Pokemony, a nasze te pozostałe komputery służą do zupełnie czego innego. Tutaj tym komputerem profesora Oaka tutaj przesyłamy informacje, które są w Pokédexie. I tutaj mieliśmy widzianych 50, 40 Pokemonów i 15 mamy złapanych. Ok, tutaj też dostajemy informację, że możemy dostać jakiegoś HM-a. HM-y to są lepsze wersje TM-ów, bo HM-y po nauczeniu tego ruchu jakiegoś Pokemona nie znikają, tylko zostają cały czas w naszym ekwipunku i możemy z nich dalej korzystać. No i dobra, niech szybciej, kurczę, bierze mnie tego Spearowa. No, PJ zostaje. Czy Małpek zostanie? Małpek chyba zostanie raczej ze mną. W razie gdybym miał jakiegoś Pokemona do złapania i musiał go tylko lekko obić. Warto by za jakiś czas podekspić tego małpka też tak do 15 levelu. Później będę łapał Pokemony na właśnie takich levelach. Ok, więc wejdźmy tutaj. I co my tutaj mamy? I oto ta panienka. Tak, oczywiście, że mamy Spearowa. Farfetch. Wymieńmy go. Ok, wybieramy Spearowa. I magiczny transfer. Papa ziemniaku. Tu, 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 tu. Wysyłamy go. I dziki transfer, wysyłają się jony, atomy do naszego Game Boya Advance. I zdobywamy Farfetcha. Okej. Nie ma za co. Chciałem tu zobaczyć, jaki on ma level, bo nie byłem pewien, czy ja go dostanę na jakimś konkretnym levelu, ale dostałem go na takim samym levelu, jak miałem Spearowa, więc naprawdę okej. Tutaj sprawdzamy jego ruchy. I tam wszystko, co tutaj o nim mamy.
Okej, zobaczmy, co on tutaj ma. Atak furii, krzyk, atak piaskiem i to coś pierwszego, to jest typu latającego. Ruchy typu latającego ogólnie są dobre. Będziemy mieli kaczkę w drużynie. Od razu tutaj pozdrawiam mojego znajomego Kaczora. Cześć, Kaczor. <laughs> A tutaj mamy klub Pokemon, który jest naprawdę świetnym miejscem. Z jednej przyczyny. Spójrzcie na tego dziadka z wąsem. Tak, on ma wąsy. Jest tutaj właścicielem, czy głównym zarządcą tego Pokeklubu. On tam będzie opowiadać o swoich Pokemonach. No i co? Co dalej? Musimy przejść przez te katusze dla jednej cennej rzeczy. Otóż to. On w zamian za to, że go wysłuchaliśmy, daje nam kupon na rower. I za ten kupon możemy sobie wziąć rower, który miał wcześniej cenę całego miliona pokedolarów. Oh yeah. Całkiem dobra zniżka. I całkiem dobry handel. Dobra, wspaniała wymiana. Posłuchaliśmy go 3-4 sekundy może i dostajemy kupon na rower. Tutaj tam, jak widzieliście, mamy roślinkę, która nam blokuje wejście do sali Pokemon, więc nie będziemy mogli tam wejść, ale w tym momencie wrócimy się odebrać nasz rower, bo możemy. Musimy znowu przejść tym tunelem. No właśnie. No to jest tak, że jak się wchodzi, to się trzyma ten guzik, a później jak się wychodzi, to okazuje się, że w tą stronę, co wcześniej szliśmy, są te schody do wyjścia. Tak się automatycznie wchodzi i wychodzi. To jest strasznie męczące. <clears throat> Aż musiałem sobie odkaszlnąć lekko, przepraszam was za to bardzo. Ale zaraz będziemy mieli nasz wymarzony rower, który znacznie przyspieszy nam podróżowanie po świecie Pokemon. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. I tutaj mamy sklep z rowerami. W składzie tak samym jak było wcześniej. Nikt stąd nie uciekł, nikt nie doszedł. Okej. I dostajemy rowerek.
Zapraszają nas ponownie, a raczej my tego miejsca chyba nie odwiedzimy. I teraz zobaczmy, mamy go w plecaku. Wszystko nam się mieści do plecaka, bo nasz plecak jest bardzo pojemny. I co? Ja tutaj będę teraz chyba jakoś kombinował, żeby ten rower przypisać pod klawisz, bo jest taka możliwość, aby się go dużo przyjemniej używało. No, tutaj nie mam pojęcia, jak to działa. Później będę sprawdzał w opcjach. I teraz go użyjemy. Tak, tak to działa. Tak sobie śmigamy na rowerze. Oczywiście. Ten rower jest ważny też z jednego ważnego powodu. W pewnym momencie gry pojawia się miejsce, do którego możemy wejść tylko i wyłącznie, kiedy mamy rower. No ale skoro już go mamy, nie ma czym się martwić. A więc teraz chwilowe cięcie. Ja tu obadam dokładniej. Teraz? Nie. Kiedy będzie to cięcie? No, w każdym razie zaraz będzie takie cięcie. Ja będę obadywał tutaj klawiszologię przy emulatorze. Korzystam z emulatora. Nie gram na Game Boyu. Czy ja to już zrobiłem, czy ja tego jeszcze nie zrobiłem? No, zaraz się zobaczy. Zaraz się okaże. Tak, raczej to zrobiłem, bo tak to bym musiał tutaj otworzyć plecak i kliknąć, żeby użyć roweru. No jak mówiłem, te schody są męczące. No ale trudno co z tym zrobić. No i teraz możemy kulturalnie jeździć na rowerku. Strasznie usprawnia podróżowanie. Później będziemy jeszcze mieli jedną taką ciekawą umiejętność. Będzie to umiejętność lotu, która pozwoli nam latać między lokacjami. Nie będziemy mogli się tym poruszać jako takim zwykłym poruszaniem, ale będziemy mogli przemieszczać się z jednego miasta do drugiego. To będzie bardzo przydatne. Tutaj kupujemy 5 pokeboli, zawsze nam się przydadzą. I nie wiem, czy jeszcze coś kupowałem. Prawdopodobnie sprzedawałem, tak, sprzedałem właśnie nugget i coś jeszcze, chyba Moonstone'a, bo z tego Moonstone'a raczej nie będę korzystał, a nie, zostało. Więc okej.
Więc to już koniec naszych działań w Pokemarcie. Aha. Okej, że nie jest czas na użycie tego. Więc nie możemy jeździć rowerem podczas bycia w sklepie. Okej, tam na dole jest statek. A po prawo jakaś jaskinia. Ja się udam raczej do jaskini i w tym momencie w sumie będę już was żegnał.